Władysław Bełza. Legenda o garści ziemi polskiej. Ojców naszych ziemio święta, ziemio wielkich cnót i czynów, Tyś na wskroś jest przesiąknięta krwią ofiarną Twoich synów. I nie darmo w Twoje rano, opuścizno przodków droga, ziemią świętą Ciebie zwano, boś najbliżej stała Boga, byłaś ziemią poświęcenia, przytuliskiem licznych gości. Dziwny Ciebie opromienia czar męczeństwa i świętości. Niegdyś ze stron tych pątnicy, z wiarą w sercu niewymowną, do Piotrowej szli stolicy po relikwii kość cudowną. I gdy o ten dar nieśmiało dla ojczyzny swej prosili, papież schylił głowę białą i tak odrzekł im po chwili. O Polacy, o pielgrzymi, na cóż wam relikwia nowa? Wasza ziemia krwią się dymi i dość świętych kości chowa. Wszakże jeszcze do tej pory w bitwach z Turki i z Tatary męczenników waszych wzory są świadectwem waszej wiary. I wziął w rękę swą sędziwą polskiej ziemi grudkę małą i na dłoń mu się, o dziwo, kilka kropli krwi polało. Weźcie, rzecze, proch ten z sobą i cud Boży głoście wszędzie. Niech ta ziemia wam ozdobą i relikwią świątyń będzie. Niechaj proch ten z waszych progów wciąż wam świadczy przed oczyma, jak nad Boga nie ma bogów, nad tę ziemię świętszej nie ma.